Maryjo, Matko Jezusa i nasza Matko, obecna pośród nas w znaku licheńskiego obrazu, bądź pozdrowiona, bolesna Królowo Polski, cierpiąca wraz ze swymi dziećmi. Stajemy przed Tobą z sercami pełnymi obaw, lęków i niepewności, ale także z wiarą w Twoją miłość oraz matczyną opiekę, jaką nieustannie roztaczasz nad nami. Pragniemy z ufnością powierzyć Ci nasze życie i wszystkie sprawy, które nosimy w sercach. Bolesna Matko Licheńska, otaczaj nas zawsze swoją opieką, a szczególnie wspieraj w chwilach życiowych doświadczeń. Broń nas przed działaniem złego ducha i ucz powierzać się zawsze Bożej opatrzności. Matko Zbawiciela, zasłuchana w Boże Słowo i rozważająca je w swoim sercu, bądź dla nas przewodniczką na drodze prowadzącej do domu naszego Ojca w niebie. Amen.